Dzień dobry, Justyn Adamski. Zaprezentuję dzisiaj, w jaki sposób możemy wysłać pliki JPK VAT za miesiąc wrzesień 2020 roku poprzez nową bramkę. Oto dotychczasowa bramka mikro-jpk mf.gov.pl przestała działać. Tu jest informacja na stronie, że ta bramka będzie działać tylko do 30 września. Też mamy tu informację, że od 2 października zostanie uruchomiony nowy klient JPK WEB. Otóż klient ten został uruchomiony i mamy nowy adres. Ja tu może uwypuklę ten adres. E-mikrofirma razem pisane .mf.gov.pl. Jest to bezpłatne narzędzie do generowania i wysyłania plików JPK, tak zwany klient JPK WEB. Otóż po uruchomieniu tej strony, tu w jednym z menu mamy wysyłkę, robimy dodaj plik i wskazujemy plik JPK VAT, który został przeznaczony do wysyłki. Jeżeli plik jest poprawny, taki mam tu komunikat, to możemy zrobić dalej. I teraz tu w zakładce podpis mamy, że nie jest podpisany i dajemy podpisz. I teraz w jaki sposób możemy wysłać ten plik JPK VAT? Otóż możemy podpisać podpisem kwalifikowanym, profilem zaufanym lub kwotą przychodu. Ja tu wybieram kwota przychodu i tu należy wypełnić wszystkie te pola, które tu dotyczą tej firmy, która wysyła JPK. I po podpisaniu, po wypełnieniu tych wszystkich NIP, imię, nazwisko, datę urodzenia właściciela firmy i kwoty przychodu za 2018 rok, robimy podpis i uzyskujemy taki oto widok. Ponieważ ja już wysłałem ten plik JPK, więc nie mogę go drugi raz wysłać. I tu klikamy, jeżeli jest to podpisane prawidłowo tym przychodem, to klikamy wyślij, a następnie uzyskamy taki widok. I tu możemy kliknąć na ten mały przycisk, który spowoduje skopiowanie tego numeru referencyjnego do schowka. Po wysłaniu otrzymujemy na e-mail Potwierdzenie, że przesyłka została dostarczona, jaki jest nadany numer referencyjny. Niestety na razie nie udało mi się uzyskania tego UPO. Może jutro. Dziękuję za uwagę.